Nie wiem, jak to rozwiązać. Pewnie znowu dostanę dwóje.
Mogę się przysiąść?
Możesz, ale co ty tutaj robisz? Przecież codziennie latasz gdzieś z chłopakami po szkole. Nauka cię nie interesuje.
Skąd wiesz, co mnie interesuje? Nie znasz mnie. Przecież jestem tu od niedawna. To prawda, nie jestem takim kujem jak ty, ale słyszałem, jak umawiała się z Martyną w bibliotece. Miała ci pomóc?
Tak, ale...
Nie przyszła?
Skąd wiesz?
Usłyszałem jej rozmowę na korytarzu. Umawiała się z Kaśką do kina na dzisiaj.
No trudno, najwyraźniej mam jej dosyć. Robię wszystko, co w mojej mocy, ale i tak ciężko mi idzie. Chyba na dzisiaj sobie odpuszczę i pójdę już do domu.
Poczekaj chwilę, pogadajmy.
No nie wiem.
Nie chcesz ze mną rozmawiać, bo już wiesz?
Nie wiem, o czym mówisz, ale dobrze. Denerwuje mnie to, że źle się zachowujesz na lekcjach, nie odrabiasz prac domowych i jesteś arogancki. Zastanawiam się tylko, co na to twoi rodzice. Moi rodzice cieszą się z moich sukcesów.
Niczego nie rozumiesz. Powiem ci, polubiłem cię. No nikt się nie interesuje. Ja nie mam już rodziców. Zginęli w wypadku. Mieszkam w domu dziecka. To już moja druga szkoła w ciągu roku. W poprzedniej szkole, kiedy dowiedzieli się, gdzie mieszkam, wyzywali mnie i szydzili, więc tu nikomu nic nie mówiłem.
I w ten sposób chcieli zaimponować chłopakom luzackim zachowaniem.
Właśnie.
To głupie, więc może razem się pouczymy.
Masz rację, możemy, ale teraz pokaż to zadanie, z którym tak się męczysz. Voila.
Wow!
Zdziwiona?
No pewnie, jesteś dobry.
Lubię matematykę, mogę ci pomagać.
Cieszę się, ale najpierw mam pomysł. Chciałabym, abyś wziął udział w konkursie. Mogę wysłać twoje zgłoszenie? Zgadzasz się?
No nie wiem, właściwie może czas się wziąć za siebie. Ja chyba też mam szansę coś w życiu osiągnąć. Spróbuję, a tobie będę pomagał w matematyce w każdą środę po lekcjach. Pasuje?
No pewnie, cieszę się.
Ja muszę już wracać. Muszę jeszcze odrobić lekcje domowe.
No to chodźmy.
Cześć!
Cześć, Hubert, mam wyniki.
To dawaj.
Jestem ciekawa, jak ci poszło.
Ja też jestem ciekaw.
Uwaga. Hurra, Hubert! Patrz, wygrałeś, jesteś najlepszy. Wygrałeś laptopa.
Nie wierzę! Uszczypnij mnie! Będę mógł zająć się grafiką komputerową.
Na tym też się znasz?
Dużo o tym czytałem. Interesuje mnie to.
Jesteś bardzo tajemniczy. Ciekawa jestem, ile tajemnic jeszcze skrywasz.
Kiedyś byłem bardzo ciekawy świata, ale później przestałem interesować się nauką. Ludzie oceniają mnie powierzchownie. Ty jako pierwsza od czasu popatrzyłaś na mnie życzliwie i, co najważniejsze, ty we mnie uwierzyłaś. Dziękuję.
Proszę bardzo. Wiesz, czytałam niedawno Małego Księcia.
Ja też lubię czytać.
Ile tajemnic jeszcze skrywasz?
Był pewnego razu mały książę, który mieszkał na planecie troszeczkę większej od niego i który bardzo chciał mieć przyjaciela.
Ty już go masz. Ja zgadzam się ze słowami Lisa. Dobrze widzi się tylko sercem. Najważniejsze jest niewidoczne dla oczu.